Po obu stronach ulicy Katedralnej odrestaurowane domy kanoników z XVI i XVII wieku. Dom pod numerem 5 posiada oryginalny portal z 1599 roku z dodanym w XX wieku kartuszem herbowym. Okazałą kamienicę pod numer 9 z renesansowym portalem ozdabiają łacińskie sentencje. Jedna z nich: nie mężowie przez domostwa, lecz domostwa przez mężów stają się sławne. Pałac Sufraganów stanowi obecnie rezydencję arcybiskupów wrocławskich. Dawny pałac arcybiskupów z lat 1795-1802. Fasada budynku empirowa z jońskimi kolumnami i gzymsem. W pałacu mieści się dziś kuria arcybiskupia i papieski fakultet teologiczny.
Po przeciwnej stronie ulicy odbudowane kamienice mieszczące dziś diecezjalny Dom Księży Emerytów imienia Jana XXIII. Monumentalna katedra świętego Jana Chrzciciela jest jednym z najcenniejszych średniowiecznych zabytków Wrocławia. Powstanie katedry wiąże się z ustanowieniem w 1000 roku biskupstwa zgodnie z porozumieniem zawartym pomiędzy Bolesławem Chrobrym a cesarzem Ottonem III. Budowa katedry, która przetrwała do obecnych czasów, rozpoczęto w 1244 roku i w zasadzie była gotowa przed 1350 rokiem, ale liczne prace trwały całe następne dziesięciolecia. Od strony wschodniej widoczne są dobudowane kaplice. Kaplica elektorska z lat 1716-24, gotycka kaplica mariacka z lat 1354-61 i świętej Elżbiety z lat 1680-1700. Widoczne są dwie niższe z czterech wież katedry. Od strony południowej zwracają uwagę potężne łuki oporowe korpusu nawy głównej. Obok wejścia do kruchty gotycka rzeźba świętego Wincentego Lewity z około 1470 roku. Renesansowy żygulec okapu południowej nawy. Kaplica Najświętszego Sakramentu z 1672 roku.
Wieże katedry, budowa których przypada na schyłek XIII wieku, gdy jedna z nich otrzymuje gotycki hełm. W XVI wieku obie wieże zwieńczono hełmami renesansowymi, a następnie znowu neogotyckimi. Po zniszczeniach wojennych w 1991 roku przywrócono wieżom kryte miedzianą blachą iglice, nawiązujące stylem do gotyckich z XIII wieku. Od strony północnej na pierwszym planie kaplica zmarłych, a w głębi kaplica świętego Jana Chrzciciela. Podcienia północnego wejścia do katedry. Renesansowe epitafium Stegera. Kopia słynnej romańskiej rzeźby świętego Jana Chrzciciela z XII wieku. Oryginał znajduje się w Muzeum Archidiecezjalnym. Elewacja zachodnia katedry.
Gotycki przedsionek zbudowany w latach 1465-68, zdobiony rzeźbą architektoniczną i figuralną. Szczyt portyku zdobi rzeźba Madonny. W niszach i na rzeźbionych kolumnach ustawiono figury świętych Grzegorza Wielkiego, Pawła, Wacława, Andrzeja, Hieronima, Jadwigi i innych. W nadporożu biblijna drabina Jakubowa. Dębowe odrzwia ozdobione ornamentem roślinnym i figuralnym w środkowej płycinie przedstawiają płaskorzeźbioną scenę wrzucenia Józefa do studni. Kamienne lwy w portalu pochodzą z romańskiej XII-wiecznej budowli.